Ćwiczenia właściwie za chwilę dopiero się rozpoczną. Już słychać w tle e, wycie syren, już e, pali się tuż obok nas las. E, witam serdecznie.
Aspirant Wojciech Walens, rzecznik prasowy Dolnośląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej.
E, czy to rzeczywisty pożar, czy ćwiczenia? Proszę uspokoić nas wszystkich.
Generalnie znajdujemy się na terenie wojewódzkich ćwiczeń ratowniczych Tunel dwa tysiące dwadzieścia cztery. Będziemy tutaj przeprowadzać cztery założenia. Pożar lasu w miejscowości Stare Bogaczowice, dodatkowo wypadek w tunelu kolumny wojskowej, która się zderzy z pojazdem osobowym. Dodatkowo będzie uwolnienie substancji chemicznej. Będą tutaj y, pracować grupy ratownictwa technicznego. Ponadto mamy jeszcze symulację wypadku paralotniarza, który u, u, został uwięziony na koronie drzew. Będzie tutaj również wykorzystany śmigłowiec y, Bell, który przetransportuje specjalistyczną grupę ratownictwa wysokościowego ze Świdnicy i ponadto jeszcze, żeby urozmaicić to, ten, ten całe ćwiczenia, yy, będzie wypadek przed tunelem T S dwadzieścia sześć, kierunek Kamienna Góra.
E, czy ci, którzy biorą udział w tych ćwiczeniach, znają scenariusz, czy będzie to dla nich zaskoczenie?
Yy, oczywiście, że nie znają, zna tylko sztab i ścisłe kierownictwo, natomiast jeszcze ważne, żeby podkreślić, że bierze, bierze tutaj udział dwieście pięćdziesiąt osiem ratowników yy, plus siedemdziesiąt osiem pojazdów, więc skala tych ćwiczeń jest duża. Są to ćwiczenia wojewódzkie, tak jak powiedziałem na wstępie.
Będziemy relacjonować to, co dzieje się tutaj. Bądźcie z nami. Jak słyszeliście Państwo, jedne z największych ćwiczeń przy jednym z największych tuneli wydrążonych w skale w Polsce.